Cyk, cyk, cyk. MZ ETZ 150 i tutaj YZF. Jak stała, tak stoi, dobra, ale tutaj, stąd nie będę wam tutaj nic pokazywał, bo mam wam do pokazania tutaj, co tutaj się zmieniło. Nie mogło zabraknąć dużo komentarzy, kiedy YZF 250. No, zbierałem się do tego filmiku dłuższy czas, bo szczerze powiedziawszy nie było nawet czasu nagrać. Teraz może mam tak, żeby chwilę to nagrać i powiedzieć wam, co się zmieniło. Jak widzicie, jest kilka tutaj paczek, które swoje kosztowały. Zaraz wam będę otwierał, pokazywał, co zamówiłem do Yamaszki już. Może powiem jeszcze tak, dlaczego nie ma remontu, nie ma składania, no bo dalej czekam na głowicę z wałem. Już około miesiąc siedzi tam u Lobomoto, no ale niestety mają tak zawaloną robotę, że normalnie, no, że po prostu ciężko im się wyrobić z czasem. Dzwonili kiedyś 2 tygodnie temu, że głowiczka jest u nich. Ja dzwoniłem do nich wczoraj, bo mieli dzwonić tydzień temu. Dzwoniłem wczoraj, oczywiście się ciężko było dodzwonić, ale odebrali. No i tam części ostatnie przyszły do nich chyba wczoraj czy tam dzisiaj, mają składać i teoretycznie w tym tygodniu, dzisiaj mamy środę, czyli może do piątku będzie tutaj głowiczka z wałem. To lecimy po kolei. Oleg motocykle, tutaj pierwsza paczka, zaraz wam powiem o jakiej wartości. To będzie paczka o wartości 750 zł, czyli 750 zł tutaj mamy tak, filtr powietrza, gąbka, wiadomo, oczywiście do Yamaszki dedykowane wszystko. Mamy tak, zestawy klocków hamulcowych, przód i tył. Firmy Prox, czyli nie takie coś już gorszego, czyli tylko już lepsza półka, bo starałem się to zamawiać wszystko z lepszej półki, nie najtańsze, nie najgorsze, tylko wszystko z lepszej półki. Mamy tak, klamkę tutaj hamulca przedniego, ona już mi przyszła z 3 miesiące temu, jak sobie zamawiałem, na 3 dychy kosztowała chyba. Mamy tak, prowadnicę łańcucha na wahacz tutaj do tyłu, to jest chyba wkład, jak się nie mylę. To jest wkład. Następnie mamy prowadnicę łańcucha na wahacz, czyli tam przy zębatce zdawczej silnika. Następnie mamy świecę i następnie mamy najdroższy element tej paczki, czyli łożyska wału. Łożyska wału Dwie sztuki. Łożyska Koyo. Koyo łożyska. I już Wam mówię, ile co kosztowało. Więc tak, możecie nawet sami popatrzeć. Ślizg łańcucha 57, prowadnica łańcucha 62, łożyska wału 385, właśnie 385 najdroższa tutaj rzecz. Filtr powietrza 4,48, klocki hamulcowe po 66 zł i świeca prawie 3 dyszki. Także no, uzbierało się 717 zł. I ogólnie co, polecam Oleg Motocykle, tam jest dużo fajnych części, które można znaleźć bez problemu do swojego motorka, czy to jakieś Kawasaki, czy Honda, czy jeszcze coś innego. Powiem Wam tak, naprawdę mają duży wybór części i polecam Wam robić zakupy z tamtej strony. I przede wszystkim co, wysyłka jest szybciutka. To mamy pierwszą paczkę ogarniętą. Po kolei jedziemy. Kolejną Yama sklep. Z tej strony może będzie widać. Yama sklep. Tutaj mamy zamówiony łańcuch rozrządu, który kosztował 150 zł. 150 zł za łańcuch rozrządu. Oczywiście oryginalny do Yamahy. To są oczywiście części wszystkie nowe, które pozamawiałem. Jeszcze to nie koniec tego. 150 zł to już mamy 717. 850 niech będzie. Tutaj mamy 280 zł. Jest zestaw naprawczy wahacza, czyli łożyska, uszczelki, tam wszystko co jest. To jest coś takiego. To jest zestaw naprawczy wahacza 280 zł. Mam nadzieję, że to będzie pasować, bo jak nie będzie, no to trochę lipa. Trochę lipa będzie, ale mam nadzieję, że to fajnie wszystko będzie pasować. Więc tak, za te trzy paczuszki mamy 1150 zł. Nie widać tego, no nie widać. Tą paczkę od 24mx pokażę Wam teraz. Czy to jest prezent od 24mx. Jest to zestaw napędowy. Zestaw napędowy do Yamaszki firmy 20. Tutaj co mamy? Zębatkę zdawczą, zębatkę główną i tutaj cały łańcuch o-ringowy 520. Czyli to jest taki prezencik od 24mx, za co bardzo dziękuję. Czyli coś już tam się fajnie wszystko, jakby to powiedzieć, zawsze coś do przodu będziemy. Oczywiście nie będę go zakładał od razu, no bo stary napęd jeszcze mam nowy, to go wyjeżdżę do końca.
I tutaj potem się dopiero to założy. No ale fajny prezent, dziękuję bardzo. I tutaj mamy kolejną paczkę. Tak samo z firmy Oleg Motocykle, ja ją zamówiłem troszkę później. Patrzcie na to. Ta paczka kosztowała, żeby was nie skłamać, 490 coś złotych, chyba 500 prawie. I patrzcie na to, ile mamy folii. Cyk, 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 cyk. I mamy na samym spodzie coś takiego. No. No i pokazuję, co to jest. Zestaw naprawczy wałka pompy wody, czyli co, no tutaj mamy łożysko, uszczelniacz, o-ring i coś tam jeszcze. 9 dych. Następnie mamy wałek pompy wody, bo stary był, można by powiedzieć, trochę wyeksploatowany, więc zamówiłem nowy. Oczywiście, no niestety, ale nie zamówiłem nowego wałka od wody, tylko podróbę chińską. To wygląda w taki sposób. Oryginał kosztuje jakieś 370 zł. Za to zapłaciłem 150, jest to Nachmana, ten chiński zamiennik. Nowego się nie opłaciło za bardzo, kurde, opłaciło. No kurde, mi też nie stać na takie rzeczy, żeby za głupi wałek od pompy wody płacić 400 prawie. I już wam powiem, ile to kosztowało, bo paragon mam. 497 zł. Zestaw Hot Rods 9 dych, 153 zł wałek wody i uszczelki Winderosa komplet 260 zł na silnik. To są te uszczelki właśnie, komplet na silnik. Fajne uszczelki, bo są wszystkie tutaj uszczelniacze, o-ringi, na silnik, także fajnie wszystko tutaj, nie trzeba będzie się szukać, tylko mamy wszystko w zestawie. No jeszcze wspomnę, no mnie nie stać na takie rzeczy, żeby kurde zamawiać wszystko oryginalne, no bo kurde coś wiadomo, że jak coś kosztuje 130, przypuśćmy podróbka, a 150 kosztuje oryginał, no to ja wolę kupić oryginał. Te dwie dychy to nie jest dużo na taki tutaj wydatek. No ale kurde 300, 400 zł, a 150 no to już jest różnica. To są te części, które tutaj były nowe. Teraz wam pokażę, co się zmieniło tutaj w Yamaszce. Powyciągałem sobie łożyska tutaj z kiwaka. Były małe problemy, ale już się ogarnęło wszystko. No teraz już to fajnie tutaj, tak może wam pokażę. W to miejsce idzie łożysko igiełkowe. Z tej strony to samo. No i później te uszczelki, uszczelniacze, podkładki, nie wiadomo co. I tak samo tutaj idzie w to miejsce.
To jest wahacz. I tutaj macie te resztki tutaj tych ośka wahacza, łożyska silnika, tulejka tutaj z tym całym wszystkim tym. To też będzie trzeba ogarnąć. No i pokażę Wam tutaj, co się zmieniło w częściach silnika. Tutaj co? Tutaj się w sumie nie zmieniło nic. Tutaj jest tak jak było. Tutaj właśnie widzicie ten wałek pompy wody. To jest, ostre wżery są pod palcem, także teoretycznie dałoby radę to zrobić. Stoczyć na mniejszą średnicę, dobrać uszczelniacz i łożysko. To by, powiem Wam, że dało radę zrobić. Kupiłem nowe. Tutaj sobie wyczyściłem tutaj ssak. Ssak sobie wyczyściłem od oleju. Powiem Wam tak, kartery. Teraz fajnie pompa lekko tutaj się kręci. Przedtem miała lekkie upory, całą pompę oleju sobie rozkręciłem, wyczyściłem tam drobnym papierkiem, wyczyściłem, wydmuchałem, złożyłem w kupę. No powiem Wam, teraz to się fajnie wszystko tutaj kręci. Co następnie kupiłem? Prowadnica łańcucha rozrządu. Tą prowadnicę kupiłem używaną, bo moja była tutaj, zaraz może ją znajdę gdzieś. I kupiłem tutaj wałek od zmiany biegów, chociaż to chyba jest mój stary wałek, jak dobrze widzę. O, tutaj mam prowadnicę. O, dla porównania tutaj na tym położymy na kopercie. Takie coś. Ta prowadnica na górze jest moja stara, ta pod spodem jest nowa, ale używana. I tak samo tutaj wałek od zmiany biegów. Tak samo kupiłem sobie używany. Mój jest trochę krzywy lekko na końcu. Kupiłem sobie tutaj używany w lepszym stanie. I w sumie tutaj mamy takie rzeczy jak co? Łańcuch rozrządu stary, takie różne rzeczy. Tamtego jeszcze nie ruszałem. A przechodząc tutaj do części, jakich są tutaj skrzynia biegów. No, skrzynia biegów jest tutaj w stretchu ładnie zapakowana. Skrzynia biegów tak samo była rozbierana i było tutaj regeneracja. Była po prostu składana z dwóch jedna skrzynia, ponieważ ja miałem tryb drugiego biegu na dwóch wałkach troszkę objechany. Pokażę Wam tutaj, to jest skrzynia ta, co miałem do roboty. Aż tutaj ta skrzynia jest ta, co miałem do przekładki. To jest ten tryb drugi bieg. I tak samo tutaj Jest gdzieś ten tryb. To akurat od kolegi pożyczyłem i coś tam się jakoś ugadamy. Cenowo jak to będzie wyglądać. No ale sumując 1150 plus tutaj 500, to wychodzi 1650. Za prowadnicę zapłaciłem i za dźwignię biegów 200. To jest 1850. Miałby dodać tutaj zębatki, to wychodzi jakieś 2300 plus skrzynia od tryba, nie wiem ile tam by kolega policzył, przypuśćmy, że coś by tam policzył, ale nie wiem ile, do tego nie będę mówił. No ale około 2000 za same części, które jeszcze nie są tutaj założone i ich praktycznie nie widać. W tym tygodniu będzie głowica, mam nadzieję, że przyjdzie. Za głowicę podejrzewam, że będzie około 1800 zł, może mniej, może więcej, fajnie było, jakby było mniej. No i wał też swoje kosztuje, nowy korbowód. Jak już będzie tutaj wał, to będziemy składać silnik. Dwie połóweczki, cały dół się złoży, a później górę. Cylindra jeszcze nie mam zamówionego, ale myślę nad Ateną 250. Też kosztuje około 1800 zł, sam cylinder z tłokiem, no ale to się zobaczy. No. Na razie nie chcę wam tutaj zanudzać, przedłużać, bo już i tak wyszło sporo, długo wyszło tutaj tego filmu. To żegnam się z wami, będą nowe części, będziemy składać silnik, to wam coś nagram od początku. Na dzisiaj to jest tyle, trzymajcie się i do następnego razu.
Yeah. You ready? It's like this, y'all. It's like this, go. It's like this, y'all. Let's go. Yeah.